Biały napis. Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce. Jasełka bożonarodzeniowe w tradycji rzymskokatolickiej. Bukowina Tatrzańska dwa tysiące dziewiętnaście. Bartłomiej Koszarek, etnolog, dyrektor Bukowiańskiego Centrum Kultury Dom Ludowy.
Coż to te jasełka są? To taki swoisty dramat liturgiczny o Bożym Narodzeniu, sięgający do Ewangelii, do tradycji chrześcijańskiej, tej śpiewanej, tej gadanej. To jest ta tradycja jasełek, a i kolędowania, boć przecież trzeba nie zabocyć, że z tego wywodzi się chodzenie po kolędzie, czyli głoszenie dobrej nowiny od chałupy do chałupy. Chodzi się z kozą, z capem, z turoniem, niedźwiedziem, bocianem. Różne formy kolędowania są, a tu szczególnie na Skalnym Podhalu zachowały się fedory, czyli swoisty dramat pasterski, gdzie jest pokazane, jako pasterze od anioła dowiadują się o tym, że Chrystus się narodził i kam mają iść, co by złożyć pokłon i dary maluczkiemu Panu Jezuskowi. Trzeba też wiedzieć, moi ostomieli, że te jasełka bukowiańskie też cierpią swoimi korzeniami do tych dawnych tradycji, choć dzisiok przez lata zmieniały się, dochodziły nowe postacie, dochodziły nowe wątki, które głównie wiązały się tu dla nas Polaków z niepodległościowymi rzecami czy zachowaniem swojej tożsamości. Przecież miały zabory, to też trzeba było strasznie dbać o to, co by ta polskość, mowa, język, gwara były całe co żywe, przetrwały, bo przecież to państwo polskie kiedyś musi się narodzić i odrodzić. To też właśnie często wplatali w takie przedstawienia i jasełkowe, i kolędnice wątki związane z Polską, z gwarą, z mową, z wielkimi postaciami dla narodu polskiego. I to do dziś możemy obserwować i widzieć. A teraz za chwileczkę na scenie w Domie Ludowym będziemy grać, śpiewać. Zespół prowadzi Agnieszka Koszarek i trzeba wspomnieć, że ta ciotka strasznie dba, co by właśnie teraz syćko przysykować janiołkom skrzydła, juchasom kule, syćko porektować, co by przepięknie wyśpiewać glorię, a i dać radość drugiemu człowiekowi, że ten Pan Jezusicek narodził się nika indziej, ino tu pod holami, niedaleko Bukowiny Tatrzańskiej, właściwie tutok w Domie Ludowym. Zespołowi Mali Wiyrchowianie będzie przygrywała muzyka góralska, nasi chłopcy bukowiańscy na gęślak, na basak, wspólne kolędowanie, a i połamanie się łopłatkiem.
Scena. Na środku czterech chłopców w białych koszulach, jasnych zdobionych spodniach z szerokimi pasami. W rękach trzymają ciupagi, na głowach mają czarne kapelusze. Tańczą. Drobnymi, szybkimi kroczkami, podskokami i mocnymi tupnięciami krążą, od czasu do czasu uderzając ciupagą o ciupagę. W tle inne postaci jasełek. Matka Boska z Józefem i Jezuskiem w żłóbku, anioły, pasterze.
Baca w szarym swetrze prowadzi na sznurku capa. Zgięta sylwetka aktora schowana pod kożuchem. Twarz zasłania maską kozła.
Babuko! Ja jest strasznie staryca! Jakbyście tam, moi ostomili, kiedy chcieli uwidzieć prawdziwe kolędowanie, to koniecznie musicie trafić do Domu Ludowego na góralski karnawał. Albo na takowe jasełka, albo na se przedstawienia sztuki teatralne, które nasz teatr tu na scenie Domu Ludowiańskiej pokazuje i wystawia. A was pozdrowią z bukowiańskich wierchów Bartek Kosorek. Haj!
Maryja z Jezuskiem na rękach i Józef otoczeni przez anioły przyodziane w białe bluzki, kwieciste spódnice, czerwone korale, skrzydła i białe opaski. W tle góralki, pasterze i diabeł. Napis na białym tle. W filmie zaprezentowano góralskie jasełka bożonarodzeniowe w wykonaniu zespołu regionalnego Mali Wiyrchowianie, zorganizowane przez Bukowiańskie Centrum Kultury Dom Ludowy w Bukowinie Tatrzańskiej. Pod napisem loga Dom Ludowy w Bukowinie Tatrzańskiej i Mali Wiyrchowianie. Napis na białym tle. Projekt Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce realizowany jest przez Małopolską Organizację Turystyczną. Poniżej loga Małopolska Organizacja Turystyczna i Szlak Architektury Drewnianej. Napis. Projekt Święta, tradycje i zwyczaje na szlaku architektury drewnianej w Małopolsce współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach działania sześć jeden Rozwój dziedzictwa kulturowego i naturalnego, poddziałanie sześć jeden trzy Rozwój instytucji kultury oraz udostępnianie dziedzictwa kulturowego Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Poniżej loga Fundusze Europejskie Program Regionalny, Województwo Małopolskie, Małopolska Organizacja Turystyczna i Unia Europejska, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego.